Sieman, siemaneczko widzowie, to ja Adrian i dzisiaj sobie zagramy w Rainbow Friends. I tutaj są nowe kartony, ale ja je mam, ale nie mam już jednego za tysiąc dwieście. Lecimy. Tutaj wziąłem ten karton i nie wiem czemu bez, bez żadnego powodu mi zmienił. Lecimy z tym widzowie, jak będą lagi to przepraszam, bo tutaj to... Jestem na prywatnym serwerze, to dlatego chyba, nie. Po prostu nie będę, nie będę kampił jak to typowy kampier, co? Po prostu nie będę kampił, bo kampienie jest dla mnie bez sensu. I teraz tak, dam wam metodę. Jeśli będzie was widział czy, czy ktoś tam, to zawsze się chowajcie za tymi, za, za rzeczami i wtedy nie będziecie mieli tego, no wiecie, takie czerwone. Ale dobra, lecimy. Gdzieś słyszę. Na chwilę się schowałem w kartonie, bo tak jakby usłyszałem, kurde, ale lagi. Tak jakby usłyszałem, że ktoś jest. No, no właśnie. Ja wiem, on jest ślepy, no, no to rozumiem. Dobra, lecimy. Już won do swojej nory. Myślałem, że on już idzie do mnie. Jak on by on przecież do mnie szedł, to ja bym się chyba popłakał. Nie wiem. Na chwilę się schowałem w kartonie, bo był też by mógł być pod mostem. Na chwilę, tak? Na chwilę. Teraz na chwilę. To... Ej, ja to wywaliłem. Ej, ja to... Odwal się ode mnie. No widzi, widzicie? To to właśnie tak działa. Co? No to aha. Co? A, kumam. Już wszystko git. I lecimy tutaj to schować. I tutaj zbieramy tysiąc dwieście manu. Manu. <clears throat> Będę nagrywał jedynkę, ale to nie dzisiaj. Chyba.
Postaram się zrobić miniaturkę, ale nie obiecuję. Bo ja nie chcę tak mieć widzowie, że jak coś na przykład tam zrobię i wiecie wam jakby tej miniaturki nie zrobię. Albo czegoś innego. Ej, jestem ciekaw, czy Blue by mógł, by mógł mnie tutaj złapać, albo ktoś tam inny. To jest ciekawe pytanie. Może tak. Gdzieś tu jest Blue. Dobra. Jeśli tu... Ryzyk fizyk. Nie, ale mamy zielonego Greena. Green se tańczy breakdance'a. Ej, bo ja się ruszyć nie mogłem. Widzieliście to, jak mało brakowało, żeby ten gnojek mnie złapał? Dobra, tutaj nic nie ma dla nas. Ja przepraszam, że tak ciągle się chowam w kartonach, ale... No właśnie, dlatego. On nas nie wkurza, a my go nie wkurzamy. Co ty gadasz, że jeszcze jedno brakuje? A ja wiem, gdzie to jest. Do, mamy to. Oh, trzynaście godzin jeszcze. trzynaście godzin, albo, no nie wiem, trzynaście godzin chyba, no. <clears throat> Przepraszam widzowie, że to ja skipuję, ale ja po prostu... Ja wiem, że wy to chcecie oglądać, ale... Przepraszam. What the hell? What? Okej, dobra. Ty, nie wiem, o co teraz tutaj chodzi, bo były takie... Właśnie to co teraz. Nie, nie wiem, czy to oznacza, że oni są blisko mnie, czy co. Czy co. Tutaj ryzykuję.
Nie wiem. Nie wiem gdzie, co i jak. Aha. Blue, czego ty się tak złościsz? Love. Nie mogę zapomnieć, że tutaj też jest jeden jeszcze przeciwnik. Nie, ja nie wiem po co. Ja widzowie się chowam w tych pudłach, bo ja się boję, że tutaj oni tutaj te przywitają do mnie i powiedzą siema, chcemy cię zjeść i tak dalej. Nie, ja bym potem nie, oni tak by zrobili swoje. To dlatego się ciągle chowam w kartonach. Okej, rozumiem. Rozumiem to i mocno. O nie. Gdzieś tutaj. Dobra, nie no. Co jest? Weź ty mnie zbacz. Nie no, luz, wiem, wiem o co chodzi. No nie no, gościu, nie musisz mi tłumaczyć, wiem o co w tej grze chodzi. Gram ją ponad kilka miesięcy. <laughs> Eee, okej. Tego się nie... Nikt się tego nie spodziewał. Nikt, a nikt. I on chyba teraz idzie do swojego gniazda, żeby tam je nakarmić. Ja wiem. Ja rozumiem, on nie jest groźny, bo on nie jest nie gryzie, ale jeśli on mnie ten, jakby wiecie, trafi i tak dalej, to będzie już po mnie. Ja już będę martwy. Tu gdzieś jest... Wiedziałem! Wiedziałem, żeby tutaj nie wchodzić. No chodź, no chodź, no chodź. Boj, boj, dudek. Dobra, wiem, gdzie będą już trzy gaź, gaźnice. Gaz. Tu będzie jedna i tutaj będą. Odwal, odwalcie się ode mnie ręce. Mm, mm. Mówię, odwalcie się ode mnie. A nie łazicie ciągle tam.
Kurde. Chciałem, chciałem zrobić to, że sobie Greenset po prostu tańczy. Dobra. Mamy już to. Skipujemy. O Boże, ile tego tu jest. Ej, ty, czemu mi tu uciekasz? No. No kurde. Odwal, odwal się, odwal się ode mnie. Czego ty nie rozumiesz? Mówię, odwal się ode mnie. Gościu, nie, no nie przeginasz sobie? Czy on przegina, albo ja przeginam? No, a ty mi nie... Mm. I tu, i tutaj taki ter... Ole, ole lagi, przepraszam za to widzowie. dziesięć minut. No ale lagi, lagi, lagi. Przegram, zginę. Przez te lagi to ja nie wiem. What's its key? Ale z góry chociaż będę mógł zobaczyć, gdzie to jest. Ale posłuchajcie, jakby jakaś muzyczka, co nie? O kurde, o kurde, chowaj się, chowaj się, chowaj. Um, widzowie? Widzi, widzieliście to? Włączy, włączyłem już to, nie wiem. Ale jeśli tu jest jakaś w ogóle muzyczka taka ty, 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 ty. Posłuchajcie sobie tej idealnej muzyczki, której nikt nie lubi. Oh. Nie, ja wiem, gdzie on będzie, gdzie on doleci. Odwal się ode mnie. I tu nagle taki blue tutaj, nie? <clears throat> Jakby teraz tutaj był blue, to bym się wkurzył. O, siema, co ty tu robisz? Co wy tu robicie?
I czemu ty tu jesteś? A ty jesteś za mało, ty tutaj nie możesz być. Jeśli usłyszycie wiatr, to przepraszam, bo... Gdzie, gdzie, gdzie? Ja, widzowie, nie lubię najbardziej Greena, bo on jest denerwujący. I wpadajcie też na kanał Stasia. Stasiu Gameplay. To, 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 jeszcze tu Green, nie, no cała armia może jeszcze się zbierze, co? Nie, ryzyk fizyk. No, aj. To, to, to było chore. To co ja zrobiłem. O, myśl, myśl, to był ryzyk fizyk, widzowie, bo nie spodziewałem się, że on mnie dotknie i mnie zabije. Tego się nie spodziewałem. I ja się żegnam. Pa.